Wieczorkiem e, zrelaksować się. Oczywiście taksówki tam e, podjeżdżają, nie wjeżdżają do środka mariny, e, trzeba wyjść na zewnątrz, jednakże bez problemu możecie Państwo się tutaj do niej dostać. Tu niestety widzimy tył e, mariny. Ta dzielnica, w którą w tej chwili się poruszamy, jest to dzielnica e, portowa. Za chwileczkę dotrzemy e, do portu. Najpierw powita nas targ rybny, gdzie do południa można kupić świeże owoce morza oraz ryby. Następnie będziemy widzieli meczet, meczet, który jest w budowie i będzie największym meczetem tutaj wybudowanym na terenie Hurghady. Jeżeli Państwo chcą odwiedzić marinę, to tutaj właśnie po prawej stronie jest wejście do tej nowej przystani. Po prawej stronie już widzimy lokalny targ rybny,
Bazar.
a za nim największy meczet, który w tej chwili jest budowany w Hurghadzie. Meczety budowane są z pieniędzy, które raz do roku muzułmanie mają obowiązek do oddać. Przypomnę, jeden z pięciu filarów wiary islamskiej to jest oczywiście jałmużna. I z tych jałmużny, z tej jałmużny, z tych pieniędzy, które co roku Egipcjanie oddają, właśnie budowane są meczety. W każdym mieście znajduje się jeden główny meczet, który pełni rolę, tak jak u nas, e, katedry. Ten właśnie będzie takim głównym meczetem tutaj na terenie Hurghady. Meczet, do którego później się udamy, będzie to najpiękniejszy meczet tutaj na terenie. To jest stocznia, proszę Państwa. Po prawej stronie mijamy stocznię. Obecnie po prawej stronie mijamy port. Tutaj z tego portu odchodzą promy zarówno do Arabii Saudyjskiej, jak i do Sharm el-Sheikh. Odchodzą jak Bóg da. Rozkład kursowania promów oczywiście jest, bo być musi, ale jak to bywa w Afryce, to gdzie kończy się logika, tam zaczyna się Afryka i niestety promy odpływają jak Bóg chce. Bóg chciał, dzisiaj prom odpłynął punktualnie, bez podania przyczyny, również może zostać opóźniony, odwołany na przykład na dwa dni. W tej chwili mijamy port e, wojskowy,
Ale statek wojskowy mają.
gdzie oczywiście mogą plażować e, wojskowi razem z rodzinami.
Nie.